Witam Was wszystkich w nowym odcinku. Myślę, że każdy z nas pamięta pożar katedry Notre Dame z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ale być może nie każdy wie, że przy okazji odkryto kilka skrywających się tam tajemnic. W toku prac archeologicznych naukowcy natrafili bowiem na dwie ołowiane trumny ukryte pod podłogą słynnego paryskiego zabytku. Niedawno obie zostały otwarte, a my dowiedzieliśmy się, czyje szczątki umieszczono wewnątrz. Sprawa jest szczególnie oczywista w przypadku ciała księdza znanego jako Antoine de Laporte, który zmarł w tysiąc siedemset dziesiątym roku w wieku osiemdziesięciu trzech lat. W Luwrze wisi obraz tej osobistości, która wsławiła się między innymi udziałem w przebudowie wspomnianej katedry. Niestety, druga osoba okazuje się bardziej zagadkowa. Wiadomo, iż szczątki należą do mężczyzny, który w momencie śmierci miał od dwudziestu pięciu do czterdziestu lat. I choć jego tożsamość pozostaje anonimowa, to biorąc pod uwagę miejsce pochówku, możemy się domyślać, że nie był to zwykły mieszkaniec obecnej stolicy Francji. Szczątki bezimiennego są wysoce niekompletne, brakuje większości zębów, a kości są wyraźnie zniszczone. Eksperci zwrócili też uwagę na fakt, iż jego czaszka została przepiłowana, natomiast klatka piersiowa otwarta w celu zabalsamowania. Zmiany szkieletowe sugerują wręcz, że mężczyzna mógł cierpieć na przewlekłe zapalenie opon mózgowych, wywołane przez gruźlicę. Poza tym jego budowa stanowi istotną wskazówkę co do tego, że często jeździł konno. Przydomek jeździec, nadany przez archeologów, nie powinien więc dziwić. Nie wiadomo, co było dokładną przyczyną śmierci księdza, choć nie sposób nie zauważyć oznak podagry, czyli bolesnej formy zapalenia stawów. W przeszłości tego typu przypadłości były dość charakterystyczne dla wysoko postawionych osób, które spożywały nadmierne ilości alkoholu, mięsa czy owoców morza. Brytyjscy archeolodzy zidentyfikowali liczący cztery tysiące lat zestaw narzędzi do obróbki złota. Znaleziono go wśród innych artefaktów pozyskanych z grobu Upton Lovell G dwa A z epoki brązu w pobliżu Stonehenge w tysiąc osiemset pierwszym roku. Teraz można je oglądać w muzeum w Wiltshire.
Zespół uczonych pod kierunkiem doktor Christiny Tsoraki wykrył na ich powierzchni pozostałości złota. To mogło oznaczać tylko jedno – narzędzia wykorzystywano w procesie obróbki złota. To naprawdę ekscytujące odkrycie dla naszego projektu. Na ostatniej wystawie World of Stonehenge w British Museum publiczność była oszołomiona niesamowitymi czterytysiącoletnimi złotymi wyrobami. To, co ujawniła nasza praca, to skromny kamienny zestaw narzędzi, który był używany do wykonywania złotych przedmiotów tysiące lat temu, mówi doktor Rachel Crellin. Grób Upton Lovell G dwa A już od dłuższego czasu zajmuje ważne miejsce w rozmowach archeologicznych. To dlatego, że znajduje się naprawdę blisko Stonehenge i jest oznaczony ziemnym kopcem. Złożono w nim dwa ciała wraz z szerokim asortymentem wyrobów. Doktor Chris Standish z Uniwersytetu w Southampton dodaje: narzędzia do obróbki złota datowane na wczesną epokę brązu są niezwykle rzadkie, więc zidentyfikowanie zestawu narzędzi do tworzenia kompozytowych obiektów ze złota jest niezwykle ważnym odkryciem. Fakt, że jest ono związane z enigmatycznym pochówkiem Upton Lovell G dwa A, czyni je tym bardziej fascynującym. Dzieła prawdziwego artysty potrafią przetrwać próbę czasu i to dosłownie, o czym możemy przekonać się za sprawą jednego z obrazów namalowanych w czasach starożytnego Egiptu. Malunek liczy około trzy tysiące trzysta lat, a o poziomie jego szczegółowości najlepiej świadczy fakt, iż nawet po tak długim czasie współcześni eksperci są w stanie zidentyfikować uwiecznione wtedy gatunki. Znalezisko zostało dokonane około trzystu kilometrów od Kairu, w Amarnie, swego czasu będącej stolicą tego kraju. Wśród rozpoznawanych gatunków znalazły się takie jak gołąb skalny, zimorodek srokaty, gąsiorek i pliszka siwa. O tym, jak przeprowadzono badania i jakie były ich skutki, możemy przeczytać na łamach Antiquity. Przede wszystkim autorzy sugerują, że pomieszczenie, w którym znalazł się mural, pełniło uspokajającą funkcję. Być może poza samymi zdobieniami na miejscu znajdowała się też zróżnicowana roślinność, a wszystkiego dopełniały aromatyczne zapachy i muzyka. Mural niekoniecznie musi być realistyczny, jeśli chodzi o samą koegzystencję poszczególnych gatunków. Innymi słowy, nawet jeśli ptaki te raczej nie występowały w tych samych ekosystemach, to artysta bądź artyści postanowili umieścić je na obrazie ze względu na wrażenia wizualne. I trzeba oddać im jedno, pod względem artystycznym poradzili sobie świetnie, co potwierdzają nawet biolodzy.
Kolejne odkrycia na płaskowyżu Nazca. Znaleziono sto sześćdziesiąt osiem nieznanych dotąd geoglifów. Zespół japońskich archeologów we współpracy z swoimi peruwiańskimi kolegami odkrył sto sześćdziesiąt osiem nieznanych do tej pory geoglifów na płaskowyżu Nazca w Peru. Nowo odkryte naziemne rysunki przedstawiają między innymi ludzi, ptaki, orki, wielbłądy czy koty. Geoglify zostały odkryte podczas badań terenowych, które trwały od czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku do lutego dwa tysiące dwudziestego roku. W odkryciach pomogły drony i sztuczna inteligencja. Ogromne figury geometryczne, podobizny małp, ryb, pająków i innych zwierząt o długości do setek metrów w całej okazałości widoczne są dopiero po wzniesieniu się w powietrze. Na płaskowyżu Nazca są ich setki. Te ogromne naziemne rysunki położone na pustyni w południowo-zachodniej części Peru są najbardziej znanymi na świecie przykładem geoglifów. Naukowcy sądzą, że liczą sobie w niektórych przypadkach nawet dwa i pół tysiąca lat, choć niektórzy badacze uważają, że mogą być znacznie starsze. Przez dziesięciolecia naziemne rysunki były interpretowane przez naukowców na różne sposoby. Geoglify zostały odkryte w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Początkowo brane były za systemy irygacyjne. Potem za święte ścieżki o charakterze religijnym, ale tak naprawdę współczesna nauka nie wie, w jakim celu zostały stworzone. Koncepcji jest kilka, niektórzy uczeni uważają, że są to układy szlaków handlowych, jeszcze inni, że to rodzaje boisk, na których rozgrywano zawody sportowe. Są też koncepcje, które mówią, że są one ozdobą, która miała cieszyć oczy bogów. Inne z kolei podkreślają ich związek z obserwacjami astronomicznymi, bo niektóre z geoglifów odzwierciedlają gwiazdozbiory. Jednak wiodącą tezą jest ta zaproponowana przez niemiecką badaczkę Marię Reiche. Według niej rysunki z Nazca wykorzystywane były do określania pory siewów i zbiorów. Niektóre z nich wskazują bowiem na punkty wschodów i zachodów słońca podczas jesiennej i wiosennej równonocy oraz przesilenia letniego. Dzięki wsparciu brytyjskiego funduszu National Lottery archeolodzy rozpoczną badania wykopaliskowe na potężnym rzymskim forcie. Położona na wale Hadriana w północnej Anglii forteca, znana jako Magna, ma ponad dwadzieścia jeden hektarów powierzchni. Znacznie więcej niż pobliski rzymski fort Vindolanda.
Magna była domem dla dwóch najbardziej egzotycznych pułków legionów, jakie służyły w rzymskiej Brytanii, syryjskich łuczników i górskich żołnierzy Dalmacji. Wykopaliska, których budżet wynosi dwa i pół miliona funtów, z czego jeden przecinek sześć miliona jest finansowane z funduszu loteryjnego, rozpoczną się w lipcu przyszłego roku. Projekt stworzy pięć nowych miejsc pracy i możliwości wolontariatu, a także poprawi interpretację tego miejsca z programami zajęć w nowym specjalnie wybudowanym obiekcie w sąsiednim Muzeum Armii Rzymskiej. Skarb powstańczych monet odnaleziono na pustyni Judzkiej. Do odkrycia doszło podczas izraelskich badań archeologicznych jednej z jaskiń w wąwozie Wadi Murabat, położonym w pobliżu Betlejem na zachodnim brzegu Palestyny. piętnaście srebrnych monet ukryte było w wełnianym woreczku, który z kolei mieścił się w pojemniku wykonanym z drewna. Na jednej z monet widniało wyryte imię Szalmaj w alfabecie aramejskim. Naukowcy są przekonani, że skarb został ukryty przez jednego z bojowników biorących udział w powstaniu Machabeuszy. Powstanie to było żydowskim buntem prowadzonym przez Machabeuszy, czyli judejski ród kapłański, przeciwko imperium Seleucydów i wpływowi, jaki ich hellenistyczny styl życia miał na życie Żydów. Bunt trwał od roku sto sześćdziesiątego do sto sześćdziesiątego siódmego przed naszą erą, ale uważa się, że oficjalnie zakończył się w roku sto trzydziestym czwartym przed naszą erą, kiedy Machabeusze uzyskali niepodległość. To już wszystkie informacje na dziś w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem powiadomień oraz napiszcie jakiś komentarz dla zasięgu. Do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć!